W faktach finał makabrycznej zabawy nastolatków. Dwóch chłopców rok temu zabiło kota nogą od stołu. Wszystko uwiecznili na filmie w telefonie komórkowym i prawdopodobnie zapomnieliby o sprawie. Film jednak pojawił się w internecie i dzięki temu policjanci zatrzymali sprawców. Barbara Jaworska.
Film, na którym nastolatek w rytm muzyki biega z nogą od stołu za przerażonym kotem, uderza zwierzę wielokrotnie, aż w końcu je zabija, ponad miesiąc temu ukazał się w internecie. Obrońcy zwierząt nie kryli wówczas oburzenia.
To wielkie przerażenie, jest to no coś dla kota niewyobrażalnego, bo raczej trudno od, od swojego właściciela spodziewać się tego, że za chwilę to zwierzę zostanie pozbawione życia.
Policjanci dokładnie przeanalizowali nagranie i ustalili sprawców. To czternastoletni mieszkaniec powiatu świdnickiego i szesnastolatek z okolic Środy Śląskiej. Bestialsko zamordowali kota podczas wakacji w ubiegłym roku.
Z ustaleń już takich szczegółowych przeprowadzonych przez policjantów wynika, że starszy chłopiec znęcał się nad zwierzęciem, ostatecznie zabił kota, młodszy natomiast zarejestrował swoim telefonem komórkowym całe to zdarzenie.
Mateusz Czmiel z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami nie kryje radości, że sprawcy zostali ustaleni.
Martwimy się z drugiej strony o to, że sprawa może zostać umorzona i tak naprawdę nie dostaną żadnej kary za to, co zrobili, więc tutaj jak najbardziej będziemy działać w tej sprawie, żeby przede wszystkim dostali nadzór kuratora i żeby taka sytuacja nigdy się nie powtórzyła, bo jeżeli y, ktoś zobaczy, że ich nic nie spotkało za to, co zrobili, to ktoś może ich naśladować.
Właśnie zaostrzenia kar dla sprawców takich okrutnych mordów domagali się wczoraj na wrocławskim rynku uczestnicy marszu Nie dla milczenia.
Większość spraw jest umarzanych niestety i będziemy tutaj e, walczyć o to, skandować o to, aby te kary były jednak wyższe i, i żeby sprawa nie była umorzona, tylko jednak żeby jakaś tam kara była, czy pieniężna, czy więzienie.
W rozmowie z policjantami chłopcy nie potrafili powiedzieć, dlaczego zabili kota, czy było to lekarstwo na wakacyjną nudę, czy były inne powody. Nastolatkami zajmie się sąd dla nieletnich. Najsurowsza kara, jaka może ich spotkać, to pobyt w poprawczaku. Wrocław, Barbara Jaworska.